Kup to. Panie prezesie, mogę zająć chwilę?
Tak?
Mogę, może pan mi powiedzieć, jak my mamy młodzi, młodzi ludzie żyć? Ja mam dwa etaty, firmę i, nie, i sto, kredyty idą 100% do góry.
Hmm? Głosować na Tuska radzę.
Na pewno będzie lepiej.
Będzie lepiej.
A naprawdę?
Nie.
Ja, ja żartuję.
No dobrze, ale jak my mamy żyć?
Głosować na Tuska.
Proszę panią, no teraz są wyższe stopy.
Ale to jest ironia.
A kiedy pani brała kredyt? Jak wyższe?
Brałam dwa lata temu.
No to były najniższe stopy.
Czy najtańszy, cieszyła się pani, że ma pani najtańszy w historii
W historii.
Tak, a teraz się mam cieszyć, że
kredyt?
No to
Nie, teraz pani ma normalny
pracuję na trzy etaty?
pół,
kredyt.
Nie.
poczekaj, poczekaj.
Tak?
Półtora roku były najniższe w historii stopy. Półtora roku.
Nie wiem, ja się mylę.
Teraz wróciły do wyższych poziomów.
Oglądałam, oglądałam tą konferencję, ja nic nie wiem o co chodzi, naprawdę.
No to w- w lecie będą najwyższe stopy, około 16. Według tego, co teraz można przewidzieć. W lecie będą najwyższe stopy około 16, do września pewnie. Potem be- zaczną lekko spadać i na koniec roku już będą jednocyfrowe. A jak pani spokojnie do...
No dobrze, ale my nie damy rady. My nie damy rady.
No to pani teraz weźmie urlop.
A,
Poczekaj. Weźmie pani urlop teraz, 4 miesiące, będzie pani nie płacić.
No ale to nic nie da, i tak to muszę wpłacić.
No ale kiedy?
no ale kiedy?
Po 20... Na ile pani ma kredyt?
Na dwadzieścia parę lat.
No to po dwudziestu kilku latach.
No, to dlaczego się pani, a co może,
No dobrze, ale a, a biznes? A co a
A skąd
a, a
biznesami?
pani, a skąd pani wie, jakie będą wtedy stopy?
skąd, co będzie się działo w ciągu 20 lat?
Nikt tego nie wie. Cztery, cztery raty niech pani nie płaci i w przyszłym roku cztery kwartały po jednej racie.
Życzę, żeby pani wygrała w totolotka.
Nie, no nie bądź taka Kasia, no.
Wie pani, to...
No nie, no po prostu.
No tak to jest, no przecież to nie są
No ale wie pani, no...
Ja rozumiem, wzięła pani w- e, w- prezent w najniższym możliwym okresie.
najwyższe. W najniższym okresie.
Było 0,1, 0,1 stopa procentowa.
230 tysięcy kredytów takich. Stopa procentowa.
Rozumie to pani?
Dobrze, ale teraz... Ja to
Takich nie ma
Pierwszy raz w historii.
rozumiem, ale teraz y, idzie straszna y, s- s- zapaść gospodarcza.
nigdy na świecie.
I jak my mamy
Tak, a niech
Nie.
prowadzić, jak mam prowadzić
pani, no,
Kasia.
biznes? Jak
s-
Kasia, daj mi,
mam prowadzić?
pogadać z Putinem, pogadać z Putinem.
od- daj mi, od- daj mi odpowiadać.
Nie, ja nie rozmawiam z op- oprawcami.
No nie, nie idzie straszna, nie
Nie
No, ale
idzie.
rozmawiam z oprawcami, ale to nie
niestety płacimy za to.
Kasia, dam ci powiedzieć?
jest tylko, ale to nie jest tylko Putin.
Tak.
No i idzie straszna zapaść. Zejdziemy według przewidywań tych teraz do około 2% wzrostu PKB. No. To nie jest jakaś zapaść gospodarcza, tyle zwykle się Zachód rozwija Europę.
A jest osiem. Ale jest osiem.
W pierwszym kwartale było 8.
No.
Nie idzie straszna zapaść, ale w ogóle w całym Zachodzie 10 lat czy 8 koniunktura będzie słaba.
Nie wiem, nam jest bardzo ciężko, nam młodym, ja reprezentuję młodych ludzi. Y,
A starszy myśli pani lżej jest?
Kasia, Kasia.
Każdemu, każdemu jest ciężko i
O,
Tylko młodzi mają
każdego chcę też
no właśnie.
kredyty.
No właśnie.
reprezentować, tylko ja nie chcę, żeby moje pokolenie było straconym pokoleniem.
Nie będzie.
Działam w Agrounii aktywnie i będę d- działać dla rolników, dla
Nie będzie.
Aha.
słabszych e, ludzi.
No proszę działać, pewnie, że tak organizować się. Jakieś postulaty, no to tak się dyskusja dzieje.
Musimy, bo nie damy, nie damy rady, po prostu.
Tak się demokracja dzieje, że są różne programy, się ścierają. No. Jak w rolnictwie jest, to nie mam pojęcia w tej chwili.
Jest źle.
No ale jak wzrosła cena ropy, gazu tak strasznie, a przecież azoto, azotowe nawozy są całe na gazie, prawda? No i jednak eksport zboża z Ukrainy i z Rosji, no to 27% był chyba eksportu z całego świata.
Dobrze, ale damy radę, czy będą nam zabierać te mieszkania?
Trochę trudniej. Dobra.
Ja się boję, że nam będą zabierać mieszkania. Ja mam ludzi, którzy już chcą popełnić samobójstwa i tak dalej.
Potem, nie no, proszę panią, nie, ale nie przesadzajmy, no bo ja cały czas śledzę, ile kredytów jest niespłaconych.
Naprawdę. To nie są takie sytuacje.
Na razie nie ma wzrostu. Na razie nie ma. No teraz trzeba ten urlop wziąć 4 miesiące, potem w każdym kwartale po jednym miesiącu i stopy będą już niskie.
W przyszłym roku ma pani ca- w każdym kwartale po jednej racie może pani nie płacić.
Mam nadzieję. Dobrze.
Być może w ostatnim kwartale przyszłego roku będziemy obniżać już y, stopy procentowe.
Ale jak Putin wejdzie do Polski, to będzie jeszcze gorzej.
Ale niech pani. No ale to nie jest straszne, to.
Nie wejdzie, no jak ma wejść?
A skąd pani wie? Dlaczego nie?
No ale to co Kasia, to jest jedna sprawa, to jest druga sprawa.
Ale dlaczego nie?
No,
Bo mamy NATO. Mam nadzieję, że nas obroni.
Och, Boże kochany, no to cudownie, że jesteśmy też w Unii Europejskiej, tak?
no ale Kasia, nie strasz, nie wolno, nie wolno straszyć, nie wolno straszyć.
No a co, pani jest przeciwna Unii Europejskiej?
Nie, tylko to jest śmieszne, że pani na to liczy.
Nie. No tylko to nie jest wojskowy sojusz.
A, a na co mam liczyć? Na łaskę, że ktoś mi da z nieba pieniądze?
Nie, no
Nie,
Mam,
samemu się.
nie, nie, nie.
pracuję na trzy etaty, pracuję na trzy etaty, proszę pani, i proszę mnie nie atakować.
Ale poczekaj Kasia, wróćmy do, wróćmy do kredytów. Y, Wróćmy do kredytów.
Bo mam trzy etaty i nie, nie mam czasu na swoje dziecko, wie pani?
W tej, chwili, w tej chwili mamy najwyższe stopy procentowe. W tej chwili. I najwyższą inflację. 15,5 teraz mamy.
Czyli nie będzie większej.
15 i 6.
Jeśli będzie to 1,025.
Dobrze, mam nadzieję. Trzymam za słowo.
No to proszę trzymać.
A jak wejdzie Putin?
Ale nie, niech pani ma zaufanie, bo to nie, nie ma, nie, nie ma, nie ma żadnych, nie ma żadnych złych ludzi, co
No to jak wejdzie Putin, to może pani jest specjalistką Putina, bo ja nie jestem. Przepraszam.
Ale nie bierze pani pod uwagę.
chcą.
Nie, niech pani sprawdzi czek. Nie, niech pani sprawdzi czek.
Ale nie, trochę, proszę o trochę cierpliwości.
Ja już byłam na gorszym miejscu, bo ja żyłam w komunie, proszę pani. I dałam radę.
Proszę o trochę cierpliwości, zaufania.
Znacznie było gorzej niż dzisiaj.